Aktualności i wydarzenia, samorząd i gospodarka, kultura, sport i turystyka. Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Panie wójcie, zbliża się końcówka pierwszego półrocza. Jakie inwestycje udało się do tej pory zrealizować?
Te planowane na rok bieżący, trudno dzisiaj mówić, żeby były jakieś oszałamiające efekty, nie, bo to jest dopiero półrocze. Niemniej sytuacja jest następująca. Otóż zakończyliśmy dwie inwestycje w sumie za ponad 1 000 000 złotych. To są świetlice dla wsi Jawiszów i Kochanów. Są po odbiorze. No i możemy powiedzieć, że to są zakończone inwestycje. Natomiast w tej chwili jesteśmy po przetargach i rozpoczyna się realizacja 6 odcinków dróg gminnych, dróg lokalnych i myślę, że to jest troszeczkę inna sytuacja niż do tej pory, bo zazwyczaj te przetargi były późno, później żeśmy się śpieszyli przed zimą. Tak w tym roku wyszło, że udało się te przetargi rozstrzygnąć już na przełomie kwiecień-maj. W tej chwili jest realizacja. Jest to taka prognoza dobrego wykonania tychże odcinków. Reszta jest przygotowywana, jest w trakcie robót. Będziemy mogli mówić w okresie jesiennym, co się udało wykonać.
Na kwietniowej sesji Rady Gminy obecni byli rodzice, których dzieci nie dostały się do przedszkola w Krzeszowie. Czy udało się znaleźć wyjście z tej sytuacji?
Tak, udało się znaleźć wyjście z tej sytuacji. Sytuacja była trochę też wynikiem pewnego nieporozumienia wynikającego z tego, że my przecież w szkołach już nie mamy tak zwanych zerówek, tylko są to oddziały przedszkolne, w których można tak samo prowadzić opiekę, jak i w przedszkolach. W związku z tym wspólnie z dyrektorem zespołu szkół w Krzeszowie oraz naszymi służbami rozmawialiśmy z rodzicami, ustaliliśmy sobie termin składania wniosków do tych oddziałów przedszkolnych. 15 rodziców złożyło, 15 dzieci i od 1 września będziemy ruszać z oddziałem przedszkolnym dodatkowym również dla tych rodziców, którzy wnioskowali o takie rozwiązanie.
Panie wójcie, bierze pan udział w plebiscycie samorządowca 25-lecia ogłoszonego przez Gazetę Wrocławską. Jak na razie znajduje pan bardzo dobrą czwartą pozycję, wyprzedzając m.in. Bogdana Zdrojewskiego, Rafała Jurkowlańca czy Rafała Dutkiewicza. Jak pan traktuje tego typ plebiscyt?
Trochę z uśmiechem, dlatego że jest to zabawa. Oczywiście, jeżeli mówimy o plebiscycie samorządowiec 25-lecia, to dla mnie istotną byłoby ustalenie kryteriów, kogo tam należy zgłaszać, dlatego że znam samorządowców z Dolnego Śląska, znam szczególnie tych, którzy zaczynali w 90 roku. W związku z tym należy to traktować w formie zabawy.
Jest to jakieś takie no, zwrócenie może na siebie, może na kogoś. Ja powiem, że zupełnie, zresztą nie jestem odkrywczy, większość na takie pytanie będzie odpowiadać, że jest to forma zabawy. Ja to samo mówię.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Panie Przewodniczący, co będzie tematem 40. sesji Rady Gminy Kamienna Góra?
Na 40. sesji Rady Gminy Kamienna Góra będą omawiane tematy związane z sprawozdaniem ze współpracy z organizacjami pozarządowymi za rok 2013. Przedstawi te sprawozdanie pan Patryk Strauss oraz promocja gminy za rok 2013. Będzie również przedstawiona informacja w sprawie oceny zasobów pomocy społecznej za rok 2013, którą przedstawi kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej Gminy Kamienna Góra pani Maria Jaśnikowska. Będą podjęte uchwały, dwie uchwały, jedna związana ze zmianami w budżecie, a druga uchwała związana z przyznaniem i zwrotem zasiłku celowego na ekonomiczne usamodzielnienie się. W sprawach różnych będzie prezentowany projekt uchwały dotyczący zagospodarowania przestrzennego gminy Kamienna Góra dla miejscowości Czadrów przed podjęciem uchwały, która nastąpi na następnej sesji. I będzie również przedstawiona petycja mieszkańców Krzeszowa, czyli rodziców dzieci, które nie zostały przyjęte do przedszkola publicznego w Krzeszowie. I w tej petycji będzie zawarta prośba o utworzenie oddziału.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Pan prezes jedną wstęgę, pan wójt drugą wstęgę. I głośne brawa bijemy. O, piękna sprawa. Szanowni Państwo, boisko zostało otwarte.
Panie prezesie, ten dzisiejszy dzień to taki jest wyjątkowy dla was, bo udało wam się wybudować zaplecze i to dzisiejsze boisko, otwarcie uroczyste.
Trafił pan samą setkę, można powiedzieć. Akurat ze wszystkim my zdążyli, można powiedzieć. Zaczęliśmy nawet 18 grudnia już. To jak Państwo widzą, z tyłu za nami są trybuny na 160 osób i chwalić Bogu, że to się udało tylko nam. Z boiskiem, można powiedzieć, też się nam udało. Wiadomo, że jakieś poprawki wyjdą jeszcze w trakcie, bo wychodzą. Uważam, że serce zostało włożone i serce Pisarzowic widzimy, że jest. I tutaj przed chwilą akurat siedziałem, ciastko jadłem z panem wójtem i powiedział wyraźnie, jak popatrzył, to jedno z równiejszych boisk Pisarzowic. Ale to przede wszystkim była praca, praca. Ja jak rozpocząłem te boisko, to po nocach nie spałem. Z myślą mówię, co mnie syn wciągnął. A tak jak tu kiedyś wydałem wywiad, to dzięki mojemu synowi, który mnie Powiedział, że takie coś, taką inwestycję zrobić. To jest piłkarz, trener, trenuje juniorów, trampkarzy, jest zaangażowany sercem i robi też społecznie, tak jak ja robię społecznie.
Na tą chwilę, tam gdzie są zespoły ludowe, kluby sportowe i są aktywne, biorą udział w rozgrywkach, tam boiska są naprawdę na dobrym poziomie. To było jedno z ostatnich, które jak gdyby nie spełniało tych wszystkich wymogów określonych przez PZPN. W tej chwili się okazuje, że kto wie, czy nie będzie najlepsze. Ale to tak zawsze jest, że to, co się robi najpóźniej, to jest się robi najlepiej. Także no, ja myślę, że w tej chwili, jeżeli będzie jakaś aktywność jeszcze wykazana, być może w Jawiszowie, bo tam tradycje takie są, to tam trzeba będzie się zająć no, jakimś miejscem do gry, takim jakie, żeby spełniało wymogi PZPN-u.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Od 2011 roku Polska bierze udział w ogólnoeuropejskiej kampanii. W dniu dzisiejszym mamy spotkanie z okazji Tygodnia z Internetem. Jako Centrum Biblioteczno-Kulturalne Gminy Kamienna Góra bierzemy udział w kampanii Tydzień z Internetem, który odbywa się od 24 do 30 marca. Dzisiaj spotkanie w filii biblioteki w Gorzeszowie jest prowadzone z młodzieżą. Mamy spotkanie, podczas którego odbędą się ćwiczenia, warsztaty, konkursy i luźne rozmowy na temat internetu, zastosowania internetu w dzisiejszym świecie, na temat możliwości, jakie nam daje internet, możliwości szczególnie dla rodziców, położone na to, żeby młodzież potrafiła spróbować wybrać swój zawód przyszłości. Koordynatorem na Polskę jest Fundacja Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego, a patronat objął honorowym patronatem prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Celem tego programu jest stworzenie planu rozwoju biblioteki, który stworzyliśmy i został na szczęście zatwierdzony. Udział w takim programie daje nam wiele możliwości, między innymi możliwość udziału w różnych projektach, programach prowadzonych przez właśnie Fundację Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego.
Że
Bo lubisz kierować, prawda, zespołem, tak?
powiedz, że
Bo potrafisz kierować zespołem, bo słuchają mnie ludzie. Jest coś takiego? Słuchają cię ludzie? Nie. Nie.
Ale wtedy by zaczęli.
Wtedy by zaczęli. Monika.
Mam problem.
Przy zdaniu, no.
Mogłabym być dobra, bo
Dobrą kim?
dobrą jakąś specjalistką bezpieczeństwa.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Pierwszy raz jesteś? Dobrze, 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 dobrze. Nie, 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 dobrze, dobrze.
Nie, myślę, że Piotrek by nam powiedzieć. Dobrze, panu Krzysztofowi.
Panie wójcie, co w dniu dzisiejszym w Muzeum Tkactwa w Kamiennej Górze się odbędzie?
Jest to promocja książki, która powstała z inspiracji gminy Kamienna Góra, chociaż opisująca tereny właśnie dzielnice miasta Kamiennej Góry, tajemnice Antonówki. Inspiracją do powstania tejże książki, której wydawcą jest Archiwum System z Jeleniej Góry, treść napisał znany u nas regionalista pan Lubieniecki. Natomiast inspiracją, tak jak powiedziałem, były wykopaliska, które doprowadziły, takie archeologiczne badania doprowadziły do potwierdzenia na terenie Dębżnika, tuż na miedzy z Antonówką, właśnie występowanie grobów z II wojny światowej. Także dzisiaj pierwsze, mam nadzieję, że takie bardzo właściwe, początkujące opisy i zdarzeń, i tych terenów, i wszystkiego tego, co związane jest z historią wojny, II wojny światowej.
Więc może mi zadacie takie pytanie, dlaczego tajemnicza Antonówka? Bo niektórzy mówią, dlaczego tajemnicza? Proszę Państwa, tyle lat minęło od końca II wojny światowej i do dzisiaj Antonówka jest jedną dla nas wielką tajemnicą. Wbrew pozorom wiemy 5-10% tego, co powinniśmy wiedzieć w standardzie. Około 90% wiedzy nie ma, jest poza naszym zasięgiem. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Historia Antonówki jako osiedla Kamiennej Góry jest bardzo krótka, bo zaczęła się w drugiej połowie lat 30. XX wieku, czyli kilkadziesiąt, 70, 80 lat temu. Związana jest z powstaniem fabryki amunicji, potężnej fabryki amunicji, jednej z sześciu w ósmym okręgu wojskowym, tym dolnośląskim okręgu wojskowym, bo tak Niemcy oznaczali, ósmy okręg wojskowy, czyli ten nasz dolnośląski, z siedzibą we Wrocławiu, bo to jedna z sześciu fabryk amunicji. Do dzisiaj nie ma żadnej dokumentacji, która była wytwarzana w chwili budowy fabryki i jej funkcjonowania. A więc nie mamy tej podstawowej dokumentacji. Kiedy zaczęto budować, kto budował, ile osób budowało, jaka była produkcja, czyli konkretnie co produkowano, czy granaty moździerzowe, czy pociski artyleryjskie, jakiego kalibru, czy również, jak niektórzy mówią, szable.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
Dzisiaj postanowiliśmy zorganizować turniej halowy dla młodzieżowych drużyn pożarniczych z terenu gminy Kamienna Góra.
Panie Adamie, to nietypowo. Zawsze spotykamy się na powietrzu, a dzisiaj w hali.
No, wyszliśmy z taką propozycją, bo padały propozycje, że nie ma alternatywy dla lata w zimie, więc postanowiliśmy, żeby w czasie ferii zorganizować taki na hali, na zasadzie też takiego naszego turnieju strażackiego. Tak jak w tej chwili no, mamy drużyny Ptaszkowa, Pisarzowic, Janiszowa i Ogorzelca.
Jakie drużyny występują? Na czym będą polegały konkurencje?
No, będą po prostu, to jest sztafeta, każdy indywidualnie na czas, poszczególnie tam ułożenie węży, slalom, przeniesienie gaśnicy, no to są takie elementy wybrane z naszego CTIF-u, który organizujemy już na zawodach takich.
Czy będą jakieś nagrody?
Tak dla każdego zawodnika, który był pierwszy w kategorii, bo tu jest, rozróżniamy jeszcze kategorię podstawowa szkoła i gimnazjum, więc dla każdej osoby z podstawowej szkoły dziewczynka dostanie nagrodę i chłopiec, i w gimnazjum to samo, chłopiec i dziewczyna dostaną, ci co zajmą pierwsze miejsca.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra.
W dniu dzisiejszym znajdujemy się w gospodarstwie agroturystycznym Na Górce w Krzeszowie u państwa Jolanty i Wiesława Semeniuk. Co wyróżnia państwa ofertę na tle pozostałych w regionie?
Wraz z mężem Wiesławem prowadzimy agroturystykę w Krzeszowie koło Kamiennej Góry. Mamy dla Państwa przygotowane pokoje gościnne wraz z łazienkami, dostęp do dużej, ładnej kuchni, a także ogrodu, w którym możecie Państwo odpoczywać, grillować. Zapewniamy parking, jak również ekologiczne jedzenie, takie jak mleko oraz jego wyroby, masło, śmietanę, ser, swojskie jajka, a także kozie mleko oraz domowe ciasta. Serdecznie Państwa zapraszamy. Proszę nas odwiedzać.
To był serwis informacyjny Gminy Kamienna Góra. Zapraszamy na kolejne wydanie.